Drodzy Państwo, zapraszamy na dwunasty piknik rodzinny w Nadarzynie, w gminie Nadarzyn. W tym roku nieco w zmienionej formie, ale zawsze razem.
Nieco inna forma polega na tym, że macie Państwo do zaliczenia siedem punktów, w którym zdobywacie pieczątkę. Hasła z pieczątek utworzą hasło przewodnie dzisiejszego wydarzenia, bo chodzi o to, żeby razem spędzać czas piknikowo, plenerowo.
W tym roku w ramach dwunastego pikniku rodzinnego są z nami Nadarzyński Ośrodek Kultury, Straż Gminna, Ochotnicza Straż Pożarna w Nadarzynie, Caritas, Przedsiębiorstwo Usługowe Hetman oraz Biblioteka Publiczna w Nadarzynie. Organizatorem wydarzenia jest Ośrodek Pomocy Społecznej, Placówka Wsparcia Dziennego Ognisko Tęcza, a także Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
Ponadto macie Państwo wiele atrakcji, między innymi fotobudka, energorowery, warsztaty i wiele, wiele innych niespodzianek.
Biblioteka bardzo chętnie bierze udział we wszystkich imprezach, jakie są organizowane i promujące gminę Nadarzyn. Dla nas jest to też okazja, żeby pokazać bibliotekę od takiej troszkę innej strony, pokazać, jak dużo się dzieje, jaką mamy dużą ofertę. Jest tak dużo atrakcji, że prosimy o odwiedzanie biblioteki w wakacje.
Ochotnicza Straż Pożarna w Nadarzynie bierze udział w pikniku, dlatego że co roku współpracujemy z Tęczą, z mieszkańcami. Chcemy dzielić się z nimi naszą wiedzą i cieszy nas to, że licznie nas odwiedzają.
W tym roku ośrodek zaproponował, e, najpierw zaczęliśmy od animacji z szarfą, z hula hopem, później był pokaz hula hop, e, były też prowadzone warsztaty plastyczne przez naszego instruktora, e, instruktora Olgę Cieślak. E, był też występ klauna e, połączony ze sztuką iluzji, e, był także dla najmłodszych teatrzyk, a, a za chwilę już będzie koncert dla troszeczkę e, starszych.
Bierzemy udział z przyjemnością we wszystkich akcjach, gdzie po pierwsze możemy się spotkać z mieszkańcami i z nimi porozmawiać. Taki kontakt bezpośredni bardzo sobie cenimy i mm, wydaje nam się, że jest najlepszy. Po prostu przychodzicie Państwo i zadajecie nam pytania, na pewno na wszystko chętnie odpowiemy. A poza tym jest też y, tutaj zawsze możliwość y, podniesienia wiedzy na temat segregacji, która jest bardzo ważna i śmieci, których mamy naprawdę cały czas, mimo tego, że już coraz więcej mieszkańców segreguje, coraz więcej osób ma świadomość tego, że śmieci są problemem, a jeśli są właściwie posegregowane, są problemem mniejszym.
I bardzo prosimy wszystkich mieszkańców, nie tylko Nadarzyna, o to, żeby, żeby segregowali tak uczciwie, tak dla dobra natury i środowiska, i przyszłych pokoleń.
Jesteśmy przy stoisku Caritas. Caritas działa w Nadarzynie przy parafii. Drogie panie, czym zajmuje się Caritas?
Teraz oczywiście służymy wsparciem, pomocą osobom, które znajdują się w trudnej sytuacji. Działamy już przy parafii dobre trzynaście lat. W pikniku bierzemy udział, uczestniczymy co roku. Przygotowaliśmy dawne zabawy, które chcemy przypomnieć młodym osobom, jak my będąc dziećmi bawiliśmy się.
Pomagamy w zasadzie wszystkim osobom potrzebującym, a jest ich naprawdę wiele w naszej parafii i nie tylko. Także uczestniczymy tu, pokazując dzieciom, jak my kiedyś bawiliśmy się, w jakie zabawy, a jest tych zabaw naprawdę dużo.
Piknik jest super i za fajne malowanie. Dziękujemy za miłą zabawę.